Witajcie, korzystając z wolnego czasu, oczywiście sierpień, miesiącem urlopu. Moja zasiadka rozpoczyna się od dzisiaj do niedzieli. Korzystając z okazji, mam przyjemność zaprezentować Wam fajnego rodpoda Black Widow na trzy wędki. Bardzo przydatna rzecz, jeżeli ktoś sobie ceni minimalizm w sprzęcie. Dużą zaletą jest tego pokrowiec, mały, delikatny, w którym wszystko się znajduje. Prezentujemy rozkładanie nasze, naszej nowości na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Osobiście używam takiego rodpoda, przede wszystkim y, funkcjonalność i szybkość rozkładania. Wiadomo, że czym mniej sprzętu, tym lepiej na zasiadkach karpiowych. Wiadomo, nikt nie chce jeździć dużymi samochodami czy wybierać się na krótkie y, zasiadki. Bardzo przydatna rzecz. Bardzo dużą zaletą są cztery podpórki, każda jedna regulowana, busbary na trzy wędki ze stalowymi gwintami, co jest też bardzo ważne. Składanie jakoś skomplikowane nie jest, także każdy sobie poradzi bez problemu. Jedna jest. Wkręcamy podpóreczki do busbarów, ustawiamy klipsiki, zamykamy, przekręcamy drugi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rodpodu jest wykonana z aluminium. Dzięki temu jest bardzo lekki, wygodny. Regulacja podpórek, wysokość, góra, dół, taki angielski styl. Tutaj może też zaprezentuję. Możemy sobie regulować szerokość, długość, głowice plastikowe wykonane z twardego tworzywa. Gwinty, jak wspomniałem, są stalowe, także nie powinno się nic z nimi dziać. Oczywiście też rodpod w miarę niskobudżetowy, no i przede wszystkim spełnia swoje zadanie, jest bardzo praktyczny. Bardzo dużą zaletą jest jego jakość wykonania w stosunku do ceny. Może zaprezentuję. Ładnie mamy tutaj stanowisko karpiowe, prawie przygotowane. Możemy sobie ładnie go rozsunąć. Regulacja busbarów. Fajną zaletą też jest, że jest tak malutki, a ma miejsce na trzy wędki. Również tutaj regulacja podpórek. Tutaj mamy troszkę krzywy teren, ale bez problemu sobie z tym poradzimy. Regulacja wszystkich podpórek nam tutaj pomoże w ustawieniu. Też fajną zaletą jest głowice z twardego tworzywa. Pewnie większość karpiarzy czy wędkarzy wie, w pierwszy busbar wkręcamy sygnalizatory z hangerami, swingerami, jak to woli.
Wiadomo, od dołu dolniczki do trzymania wętek. Mnie bardzo się podoba przede wszystkim jego funkcjonalność. Jest lekki, mały, wygodny. Rozłożenie kompletne zajęło mi może, nie wiem, z półtora minuty. W stosunku jakość do ceny oceniam to na pięć. Osobiście polecam. Na pewno w moim asortymencie też się taki rodpodzik znajdzie. Ja muszę na drugą stronę przyjść. Zobaczymy, Przemek, jak się spiszesz przy podbieraniu.
Ładna rybka. Pięknie. Ojeju, ojeju, jaka piękna ryba.
Jaka twoja pełnołuska wymarzona.
Jest!
Mamy pełnołuskiego.
Hubert, jesteś mistrzem.
Dobra.
Ja to ślimak.
Ale piękna ryba.
Już ci dam. Drugi. Malutka. I idziemy.
Na brzeg?
Ale została szczała nie do wypięcia. Ciężarek wypięty.
Pierwsza ryba wyprawy wspólnej. Piękna, waleczna rybka. Jakieś półtora kilo trzeba odjąć, bo worek. Także około siedemnastu kilogramów. Płyń. Cała i zdrowa. Powiększa. To, co nas spra- sprawia mi największą przyjemność. Wypuszczanie tych wspaniałych okazów. Super. Oby więcej takich chwil.